Wspomnę, że organizatorem głównym sejmiku jest Towarzystwo Kultury Teatralnej w Warszawie i Gminny Ośrodek Kultury w Kaczorach. Także się cieszymy, że my jesteśmy gospodarzem. Co roku po przeglądzie naszym rekomendowane są przynajmniej dwa zespoły do ogólnopolskiego sejmiku w Tarnogrodzie.
Bardzo chętnie. Mądre słowa. Umiem gwizdać grubo, cieńko. Boćku, na scenę mnie prowadź.
Mój świstaku, nie tak prędko.
Zespół, który występuje, chce być odbierany w skupieniu. Tego sobie życzmy, żeby każdy zespół był odbierany w sposób właściwy. Oni
W karczmie na bebce i na ten pasztet kornusu zbieroł i w karty groł. Chutko rozdążył.
Puszczał wójta i gałąź go chłapnęła prosto w ramię. A tej, mówi ta, że nic to nie godzi.
Bądź posłuszny, bądź posłuszny, bądź posłuszny i skory ôjcōm do posługi.
Konwersacji zagrał.
Tak, pamiętam.
Muzykanty, zagralibyście coś?
Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję aktorom, reżyserom, autorom scenariuszy, opiekunom zespołu za tegoroczne dokonania. Naprawdę świetne.
Dziękuję za to także organizatorom tutaj miejscowej, pani Krystynie Adamczyk szczególnie, bo ona umiała jakoś tak ładnie organizować to życie i jestem dlatego bardzo zadowolony, że jeszcze tutaj dzisiaj uczestniczę. Dziękuję pięknie za długoletnią współpracę. Dziękuję bardzo.
Aby pan wójt jednak przyjął ten sejmik, pani Krystyna również bardzo
XXI Sejmik Wiejskich Zespołów Teatralnych Kaczory 2014. Zespół Teatralny Lubominianki z Boniewa. Dziękujemy za piękne przedstawienie zaprezentowane podczas 31. Sejmiku Wiejskich Zespołów Teatralnych Kaczory 2014, ukazujące różnorodność, bogactwo form i wartości tkwiącej w tradycji, folklorze i sztuce teatralnej. Z gratulacjami podpisano wójt gminy Kaczory pan Brunon Wolski, przewodniczący Rady Gminy Kaczory pan Stefan Kowal.
Prosimy bardzo.